Na hali głównej w tej chwili trwa przede wszystkim montaż instalacji wentylacyjnej. Finiszujemy montaż podestów technologicznych. Trwają roboty przy montażu instalacji monitoringu obiektu. Wykonywane są również roboty związane z montażem paneli akustycznych na ścianach. Bezpośrednio przez halę rozpoczyna się ciąg technologiczny robót tynkarskich, stąd te dwa silosy, które tam są. No i tyle w zasadzie, jeżeli chodzi o halę główną. Jeżeli chodzi o maszynownię M4, trwa w tej chwili montaż rurociągów obsługujących centrale wentylacyjne. Generalnie maszynownie mamy 5. To są maszynownie dla <clears throat> wentylacji tego obiektu. W dużym stopniu idziemy generalnie rzecz biorąc zgodnie z harmonogramem. No i prace budowlane również oczywiście posuwają się w tym samym tempie, z tym, że to już są prace stricte wykończeniowe. Praktycznie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o roboty budowlane, to jesteśmy w tej chwili na etapie robót tynkarskich. Tych tynków tradycyjnych mamy wykonanych już około 30%, no może trochę więcej. Jeżeli chodzi o zabudowy gipskartonowe, to je mamy zaawansowane. Praktycznie rzecz biorąc, jesteśmy na poziomie 50-60%. No i w przyszłym tygodniu startujemy z robotami płytkarskimi. Mamy 3 komplety schodów ruchomych. Jesteśmy w tej chwili na etapie ich montażu. Jeżeli chodzi o windy, wszystkich wind na obiekcie będzie 18 kompletów. W tej chwili mamy na budynku dostarczonych 9 kompletów wind. Z tego w montażu jest praktycznie rzecz biorąc 5. Kolejna dostawa wind planowana jest w połowie kwietnia.